Odzyskaj erekcję z kuracją nowej generacji. Kuracja Vigrax to przełomowe podejście do likwidowania problemów z erekcją. Naturalne składniki dawkowane regularnie poprawiają krążenie wewnątrzorganiczne i równowagę mikroelementów w organizmie. Masz problem z erekcją? Przestań się go wstydzić. Naturalne składniki gwarantują potężny efekt bez skutków ubocznych. Już po 7 dniach cieszysz się silniejszą erekcją. Po zakończeniu kuracji intensywny efekt utrzymuje się na lata. Odzyskujesz pełną sprawność seksualną. Będziesz dumny z potężnej i trwałej erekcji. Poczujesz ulgę po likwidacji źródeł problemu. Według badań przeprowadzonych przez Towarzystwo Medycyny Seksualnej aż 2,5 miliona Polaków cierpi na zaburzenia erekcji, ale jedynie 30% par rozmawia ze sobą na ten temat. Aż 96% mężczyzn stosujących Vigrax odzyskuje silną i trwałą erekcję. Wracają do współżycia, a dzięki temu poprawiają swoje samopoczucie oraz relacje z partnerkami. Vigrax to kuracja oparta o preparat stworzony z naturalnych składników, który likwiduje problem braku erekcji u jego źródła. Silna erekcja na trwałe. Po odbyciu kuracji Vigrax odzyskasz erekcję na stałe i będziesz gotów na seks w dowolnym momencie. Vigrax Erect Proprietary Blend. Unikalny blend będący główną substancją aktywną Vigrax. Został opracowany przez sztab ekspertów, dlatego skutecznie przywraca erekcję godną gwiazdy porno. Żeńszeń. Korzenie żeńszenia są stosowane już od 4000 lat. Ten składnik zapewni Ci większą witalność, poprawi krążenie i doda energii w łóżku.